Kiedy my żyjemy, co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będziem Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania wrócił się przez morze. Więc do swej Basi mówi zapłakany, słuchaj jeno, pono nasi biją w tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Uroczysty apel z okazji zakończenia roku szkolnego dwa tysiące dwunastym dwa tysiące trzynastym. A więc szanowną dyrekcję szkoły, grono pedagogiczne, pracowników szkoły, uczniów, rodziców oraz gości w osobach. Burmistrz miasta Lubawa pan Maciej Radke, zastępca burmistrza miasta pan Stanisław Kieruzel, przewodniczący Rady Miejskiej pan Jan Sarnowski, Przewodniczący Rady Rodziców pan Makszyński Marcin, Komendant Komisariatu Policji pan Artur Sibilewski oraz wy, drodzy koledzy i koleżanki. Już minął kolejny rok szkolny. Za chwilę odbierzemy świadectwa i powiemy witajcie wakacje. Przed tym jednak chcę podziękować pani dyrektor oraz nauczycielom za trud włożony w naszą tegoroczną edukację. Osiągnięć naukowych czy sportowych. Ten rok był trudny, szczególnie dla klas pierwszych, które musiały zmierzyć się z obowiązkami szkolnymi i zmianą otoczenia. Udało nam się wszystkim. Mam nadzieję, że przyszły rok szkolny będzie tak samo udany jak ten. Jednakże w tej chwili chcę życzyć wszystkim udanych, zdrowych i bezpiecznych wakacji i abyśmy w tym samym gronie spotkali się we wrześniu.
Sami pewnie doskonale zdajecie sobie sprawę z tego, że nie zawsze była to łatwa podróż. Morze wiedzy, przez które płynęliście, czasami było niespokojne. Nie obyło się bez mniejszych lub większych burz i nawałnic. Nie zabrakło sztormów i wzburzonych fal, ale ostatecznie udało wam się wyjść cało ze wszystkich opresji. Wiedzieliście, dokąd zmierzacie, więc niestraszne były wam jakiekolwiek niepomyślne wiatry. Cieszę się, że jesteśmy tu dziś razem i mogę wam pogratulować, pogratulować zakończenia kolejnego rozdziału waszej edukacyjnej przygody.
Dwie osoby, które jej zdaniem najpilniej uczyły się w minionym roku szkolnym. Czy chcecie poznać te nazwiska? Ale moglibyście się lepiej uczyć, tak żeby tych nagród w przyszłym roku było więcej, a nie tylko dwie. Nagrodę wręczy wiceprzewodniczący Rady pan Jan Sarnowski, a do siebie zapraszam panią, której imię i nazwisko rozpoczyna się na literkę D. Dominika Dąbrowska. Brawa! Julia Neumann. Zapraszam. Nagrodę wręczy zastępca burmistrza pan Stanisław Kieruzel. Ja natomiast nie powiedziałem, że tymi nagrodami są notebooki.
Martynę Brzozowską. Julia Piórkowska. Natalia Maria Ochocka. Maja Raszkowska. Magda Łachmańska. Aleksandra Krajewska. Aleksandra Raszkowska. Patrycja Łątkowska. Julia Paprocka. Ewa Agata Kotewicz. Mikołaj Mazurowski. Bartosz Grabowski. Jakub Wojtacki. Konrad Kasprowicz. Patrycja Karpińska. Paulina Magdalena Turulska. Zuzanna Ćwiklińska. Jarosław Sokołowski. Joanna Neumann. Aneta Kołecka. Kurzewska.
Alicja Makszyńska. Antonina Kaczmar. Patrycja Krukowska. Łukasz Neumann. Wojciech Machulski. Weronika Piątkowska. Marta Grzywacz. Dominika Osowska. Paulina Krystochowicz.